Jestem artystką wizualną i trochę los tak sprawił, że moje grafiki, które zaczęłam robić jakiś czas temu, zaczęły cieszyć się dużą popularnością i dostała, zaczęłam dostawać dużo pytań o, mm, zarówno o wydruki, plakaty, jak i może jakieś produkty z tymi grafikami. I tak po, po jakimś czasie z moim partnerem Tomkiem doszliśmy do wniosku, żeby skorzystać z tej szansy, którą nam dał los i żeby spróbować na takie zapotrzebowanie odpowiedzieć. No i tak zaczęliśmy od bardzo ostrożnie, bardzo powoli. Inwestowaliśmy tylko to, co zarobiliśmy.
Czym się zajmuje firma? To nie jest wbrew pozorom <laughs> takie proste pytanie, no bo owszem, żyjemy ze sprzedaży, ale nie za wszelką cenę. To ma takie przełożenie na to, że zarówno staramy się o to, aby towar, który zamawiamy, produkujemy, był produkowany głównie na terenie Polski, był produkowany w zakładach pracy, gdzie szanuje się prawa pracowników i pracowniczek. Uważamy, że warto poświęcić temu czas, ponieważ to wszystko tak naprawdę wyrosło z jednego źródła, tym źródłem jest marka, tym źródłem jest jej postrzeganie świata, tym źródłem są pewne idee, z którymi się identyfikuje i ten nasz wspólny biznes też jest nośnikiem tej idei.
Tomek jest logistykiem i wszędzie tam, gdzie mnie nie wystarcza umiejętności, sił i cierpliwości na realizację moich pomysłów albo na dokończenie moich pomysłów, zjawia się Tomek, który z żelazną konsekwencją to czyni i jesteśmy do, w związku z tym chyba dobrym, dobrym duetem pod tym względem.
Jest mankamentem to, że tą pracę nosi się ze sobą tak naprawdę i człowiek jest w pracy dwadzieścia cztery godziny na dobę, ale uważam, że ma to też swoją tą, tą taką pozytywną stronę, ponieważ jest więcej czasu na to, by wpadać na nowe pomysły.
No jak, jak nam się coś nie uda, to się razem wywracamy i, i leżymy, i kwiczymy. Także może też dlatego się bardziej staramy, tak? Bo wiemy, że wszystko zależy tylko od nas i od tej jednej firmy, więc bardzo się staramy.
Gdynia to troszeczkę moja sprawka <laughs> I, i mój nacisk, ponieważ pomijając położenie i architekturę modernistyczną, której oboje jesteśmy fanami, przyjemność przebywania tutaj w tej przestrzeni codziennie, dla mnie istotne było również to, że Gdynia jest miastem nie za małym, ale też i nie za dużym. Ja mieszkania w dużych miastach mam dosyć.
Ja się zgodziłam, bo bardzo mi się Gdynia podoba, nadal. <laughs> I zrealizowaliśmy nasze szalone marzenie podczas pandemii. Po prostu postanowiliśmy i dosyć szybko, jak wszystko, co robimy, po prostu się przeprowadziliśmy.